Hej, ogólnie dzisiaj będę robiła test tych takich listków od sushi i ja tutaj już wyjęłam. I on tak wali rybskiem. No i ja się postaram zjeść jak najwięcej. Na razie taki kawałek. To jest jadalne. Ale <laughs> nie wiecie, jak mi się będę zżygać, masz pola. Nie, ohydne. Fu, bo kiedy sushi to jest jakby moknie i to jest ten. A niektórzy ludzie to lubią i jakby to lubicie, to przepraszam, ale... U, pojechałem. Dobra. Może pierwsze wrażenie było złe i jeszcze raz. A poleciało.
Ble.
To była ostatnia próba. To idzie do kosza. Czy ci to smakuje?
Mm-mm.
To po co to jesz? Ja w ogóle jestem tu z siostrą.
Muszę wytrzymać jak najdłużej.
Moja siostra też to testuje, ale do buzi całe. I gryziemy. Nie, ja tego nie jem, ja dziękuję.
Ojej.